Konsola systemu VOWOS Composer pozwala połączyć się z wieloma jednostkami wykonawczymi. Serwerami wideo VOWOS, serwerami wideo firm trzecich, serwerami wideo open source, systemami archiwum, edytorami playlist oraz innymi jednostkami funkcjonalnymi. W tym wideo opiszę główne sekcje konsoli sterowania serwerem emisyjnym. Wygląd tej konsoli może mieć specyficzne funkcje zależne od konkretnego serwera wideo, którym sterujemy. Zatem na przykład sterując serwerem O R T firmy Evertz, użytkownik będzie miał nieco inny zbiór funkcji niż gdy sterowany będzie serwer wideo VOWOS. Niemniej jednak główne sekcje oraz ogólne wrażenie użytkownika pozostaje to samo. Stanowi to dużą zaletę rozwiązania VOWOS Composer, bowiem bez względu, czy pod spodem pracuje serwer S D I, serwer pracujący w standardzie S M P T dwadzieścia jeden dziesięć, czy serwer wideo software'owy, czyli taki bez dedykowanych sprzętowych interfejsów wejścia-wyjścia, użytkownik korzysta z tego samego narzędzia. Konsola podzielona jest na kilka sekcji. Pierwsza z nich pozwala na import i eksport playlist oraz umożliwia konfigurację zachowania konsoli. Druga sekcja to zbiór operacji wykonywanych na zdarzeniach emisyjnych. Trzecia sekcja wyświetla informacje o aktualnie odtwarzanym na antenę zdarzeniu. Mieści się tam zegar, licznik czasu, podgląd wideo, miernik audio, typ zdarzenia oraz parametry czasowe zdarzenia, a także lista zdarzeń wtórnych przypisanych do tego zdarzenia. Pod tą sekcją znajduje się wiersz Next Event informujący o następnym zdarzeniu, które będzie odgrywane na antenę. Ostatnia sekcja informuje o czasie wejścia najbliższego zdarzenia na żywo, tak zwany live. W głównym widoku znajdują się wszystkie załadowane do serwera listy emisyjne. Pod widokiem playlist znajduje się licznik czasu reklam. Warto zaznaczyć, że zaimplementowany licznik jest zgodny z aktualnie obowiązującymi regulacjami prawnymi dotyczącymi limitów reklam. Pod licznikiem reklam znajduje się wyszukiwarka i filtr pozwalające odnaleźć w playliście zdarzenia o zadanych w tym narzędziu parametrach. Kolejna sekcja to pasek zaczynający się ikonką kłódki. Kłódka pozwala zablokować interfejs przed przypadkowym wysterowaniem playoutu. Pasek pojemności dysku wskazuje zajętość macierzy dyskowej, z której realizowana jest emisja. Warto dodać, że macierz ta może być lokalna w serwerze, jak i podłączona przez interfejs Fibre Channel. Ostatnia sekcja to zakładki połączeń zestawionych w tej konsoli. Jeśli rozwiniemy aktualnie odgrywaną playlistę, widzimy listę zdarzeń emisyjnych wraz ze szczegółami wykonania emisji. Widzimy chronologicznie przedstawione zdarzenia wraz z datą i czasem emisji, informację o rodzaju źródła, nazwą zdarzenia, informację o segmentacji plików, pliku źródłowym oraz pole przedstawiające wszystkie zdarzenia wtórne, tak zwane secondary events. Każde zdarzenie główne możemy edytować, na przykład klikając w nie dwukrotnie wywołujemy okno edycji parametrów tego zdarzenia. W oknie tym widać rodzaje zdarzeń głównych aktualnie wspieranych przez system.
Pod zdarzeniem głównym możemy wyświetlić przypisane do niego tak zwane secondary events. Są to między innymi zdarzenia graficzne, w tym C G, są również voiceovers, znaczniki S C T E, sterowanie urządzeniami zewnętrznymi G P I lub R S cztery dwa dwa czy routery wideo. W głównym oknie widać przyszłe zdarzenia oraz te już odtworzone. Uzupełnianie playlisty czy edycja zdarzeń emisyjnych może odbywać się również z poziomu bazy danych obiektów mediowych udostępnianych przez rozproszony serwer plików, który jest kluczowym komponentem rozwiązania Composer. Dodanie zdarzenia do listy emisyjnej może odbyć się metodą drag and drop z menedżera plików, który wyświetla bazę dostępnych do emisji obiektów mediowych, zarówno tych lokalnych, jak i tych będących w zasobach archiwum.